Siemanko ludziska, z tej strony Diabels, a to jest taki krótki filmik informacyjny, na którym chciałem was zaprosić na mojego streama Twitch TV/Diabels, który odbędzie się w sobotę 4 lipca około godziny 8, między 18 a 19, no tak około. Będziemy grać w Lola, może jakieś Minecrafty się odpali Isaaca. No i cóż, link będziecie mieli w opisie do mojego streama, gdzieś tutaj powinien się pojawić zaraz duży napis, taki oczojebny z linkiem właśnie do mojego streama. No i cóż, no widzimy się w sobotę. A i chciałem was poprosić, żebyście poudostępniali ten filmik, polajkowali, pokomentowali, żeby po prostu nabić hype i żeby więcej osób mnie znalazło i do mnie dotarło. No i cóż, to by było na tyle. A więc widzimy się w sobotę około godziny 18 albo 19, jeszcze nie wiem dokładnie. No i co, no trzymajcie się i cześć.